Bóg nauczył nas, że jeśli odwrócimy się od wszystkich nauk anioła przymierza i nie przyjmiemy przymierza, zostaniemy osądzeni przez ogień w dniu ostatecznym. Przeczytajmy księgę Malachiasza, rozdział 3, werset 19. W księdze Malachiasza, rozdział 3, napisano proroctwo o końcu tego świata, Ziemi. Bo oto nadchodzi dzień, który pali jak piec. Zaprawdę, ten dzień, który będzie płonął jak piec. Nadchodzi. Taki dzień nadejdzie. Wtedy wszyscy zuchwali i wszyscy, którzy czynili zło, staną się. Czym się staną? Słoma oznacza suchą trawę. Wszystkie rodzaje suchej trawy można uznać za słomę, staną się cierniem i spali ich ten nadchodzący dzień. Mówi Pan zastępów, że im nie pozostali ani korzenia, ani gałązki. Bóg ukaże ich całkowicie ogniem. Ale dla Was, którzy boicie się mojego imienia, wzejdzie słońce sprawiedliwości z uzdrowieniem na swoich skrzydłach i będziecie wychodzić z podskakiwaniem. Jak cielęta wychodzące z obory, i podepczecie bezbożnych tak, że będą prochem pod waszymi stopami w dniu, który ja przygotowuję. Mówi Pan zastępów. Tutaj, kto zostanie spalony wraz z zuchwałymi ludźmi? Co robią bezbożni? Wszyscy, którzy nie zachowują przymierza, są bezbożnymi. Przejdźmy do księgi Jeremiasza, rozdział jedenasty, werset pierwszy. Proszę o przeczytanie tego. Słowo, które doszło Jeremiasza od Pana, głosi: Słuchajcie słów tego przymierza, i mów do mężów judzkich i do mieszkańców Jeruzalemu. I powiedz im, tak mówi Pan, Bóg Izraela, przeklęty człowiek, który nie słucha słów tego przymierza. Przejdźmy do rozdziału szesnastego. Proszę o przeczytanie, wersetu dziesiątego. A gdy oznajmisz temu ludowi, wszystkie te słowa, a oni ci powiedzą, za co Pan zapowiedział nam, całe to wielkie nieszczęście, i jaka jest nasza wina, i jaki nasz grzech, którym zgrzeszyliśmy przeciwko Panu, Bogu naszemu? To im powiesz, za to, że wasi ojcowie opuścili mnie, mówi Pan, a chodzili za cudzymi bogami, i służyli im, i im się kłaniali, mnie zaś opuścili, i mojego zakonu. Nie przestrzegali. Zakonem jest przymierze, prawda? Nie przestrzegali mojego przymierza. A wy jeszcze gorzej postępowaliście niż wasi ojcowie. I oto każdy z was postępuje według uporu swojego złego serca, nie słuchając mnie. Dlatego też wyrzucę was z tej ziemi do ziemi, której nie znaliście ani wy, ani wasi ojcowie. Bóg powiedział, kiedy cię ludzie zapytają, dlaczego musimy cierpieć takie nieszczęścia? Powinieneś iść i oświecać ludzi jako prorok. Bóg poprosił proroka, aby ich oświecił, że te rzeczy się wydarzyły, ponieważ zdradzili przymierze Boga i ponieważ postępowali zgodnie z myślami ich złego serca. Zobaczmy jeszcze jeden werset w księdze Jeremiasza, rozdział 44, werset 22. Pan nie mógł tego dłużej znosić. Z powodu złych waszych uczynków. Złe uczynki oznaczają złe czyny i złe rzeczy. Z powodu obrzydliwości, które popełnialiście. I dlatego wasza ziemia stała się pustkowiem, przedmiotem grozy. I przekleństwa bez mieszkańców, jak to jest dzisiaj. Ponieważ spalaliście kadzidła, i grzeszyliście przeciwko Panu, i nie słuchaliście głosu Pana, i nie postępowaliście według Jego zakonu, czym jest zakon Boga, Jego przymierzem, Jego przykazań. Czym są przykazania Boga, są również jego przymierzem. Oznacza to więc, nie przestrzegaliście przymierza Boga, nie postępowaliście według jego zakonu, jego przykazań i jego świadectw, dlatego spotkało was to nieszczęście, jak to jest dzisiaj. W księdze Malachiasza, rozdział trzeci, jest proroctwo, że wszyscy aroganccy i wszyscy, którzy czynili zło, staną się słomą i zostaną spaleni w ogniu w dniu sądu ostatecznego. Do kogo odnosi się to proroctwo? Do tych, którzy nie przestrzegają przymierza. Ile kościołów jest dzisiaj na świecie? Są niezliczone kościoły, tak jak piasku na brzegu morza. Chociaż jest tak wiele kościołów, te kościoły nie mają przymierza. Nie ma tam tego samego przymierza, które anioł przymierza ustanowił na tej ziemi. Jak bez tego przymierza mogą mówić, że są prawdziwymi kościołami, i być nazywani ludem Boga, skoro nie podążają za sprawiedliwością Boga, czym się stają? Stają się bezbożnymi. Bóg dał przymierze, aby uczynić ludzkość sprawiedliwą i uświęcić ją. Jednak stali się bezbożnymi, ponieważ zdradzili przymierze sprawiedliwości i uświęcenia, i nie przestrzegali go. Kiedy poważnie myślimy o tych rzeczach, powinniśmy oddać wieczną chwałę Jezusowi Chrystusowi, który stanowczo ustanowił wieczyste przymierze, nowe przymierze, które mamy teraz. Wy wszyscy jest teraz dość gorąco. Czy nie jest to bolesne? Pomyślcie o tym, że jesteście jak sucha słoma i jesteście wrzuceni do pieca. Proszę, pomyślcie o pójściu do piekła i byciu dręczonym w wiecznie płonącej siarce. Nic nie może nas uratować od piekła, oprócz nowego przymierza, które ustanowił Anioł Przymierza. Prosząc Was jeszcze raz, abyście świadczyli wszystkim narodom o wielkich błogosławieństwach i łasce przyjęcia nowego przymierza i życia w nowym przymierzu, chciałbym zakończyć dzisiejsze kazanie. Dziękuję Wam bardzo.